Cześć, chciałbym zaprezentować pistolet włoskiego producenta Pietro Beretta, model siedemdziesiąt jeden, kaliber dwadzieścia dwa L R. W tym przypadku mamy model z okładzinami wymienionymi z ebonitowych na drewniane. Bardzo ładne, robione na zamówienie okładziny. Pistolet bez większych śladów z użycia, bez przetarć, magazynek również zupełnie jak nowy. Zobaczmy, jak pistolet wygląda wewnątrz. W tym celu należy cofnąć zamek w tylne położenie, zablokować go. Następnie cofając, odblokować dźwignię blokady i zsunąć zamek ze szkieletu. Tutaj zamek również wygląda przyzwoicie, szkielet też bez większych obtarć. Montaż wykonujemy odwrotnie. Lufa, żerdź.